Jeśli zadajesz sobie pytanie, czy kiedykolwiek znajdziesz miłość, musisz przestać robić te 5 rzeczy. Przestań polegać na oczekiwaniach, że inni pokochają cię i zacznij od miłości do samego siebie. W dążeniu do prawdziwej miłości pierwszym kluczowym krokiem jest pokochanie samego siebie. Jeśli nie darzysz siebie miłością, trudno oczekiwać, że ktoś inny to zrobi. Jeśli marzysz o partnerze, który będzie współdzielił życie z tobą i inspirował cię do osiągania swojego najlepszego potencjału, to najpierw musisz nauczyć się traktować siebie z szacunkiem i miłością. Gdy poczujesz frustrację w poszukiwaniu kochającego i szanującego partnera, zatrzymaj się na chwilę, by szczerze ocenić swoje uczucia i sposób, w jaki traktujesz samego siebie. Przemyśl, jakie negatywne przekonania o sobie często przyjmujesz i zacznij pracować nad ich eliminacją. Kiedy osiągniesz harmonię z samym sobą i przestaniesz polegać na innych, by cię naprawili, otwierasz się na przyciąganie zdrowych relacji. Unikaj pułapki przyciągania toksycznych ludzi, którzy chcą wykorzystać innych. Zamiast tego zainwestuj czas i wysiłek w rozwijanie siebie jako atrakcyjnego partnera, a przyciągniesz do swojego życia osoby gotowe do miłości i szacunku. Zaniechaj przyjmowania pozorów i nie próbuj udawać doskonałego człowieka. Po prostu bądź sobą. Jednym z najczęstszych błędów, jakie popełniamy w poszukiwaniu prawdziwego związku, jest brak autentyczności. Prawdziwa miłość nie znajdzie cię, jeśli nie będziesz gotowy ujawnić swojej prawdziwej natury. Jeśli pragniesz, by ktoś cię kochał pomimo twoich niedoskonałości, musisz być gotowy do akceptacji innych tak samo, jak są. Obecnie w dobie mediów społecznościowych często dominuje fałszywa wizja siebie, a ludzie wydają się bardziej zainteresowani kreowaniem wizerunku doskonałości niż kiedykolwiek wcześniej. Jeśli pragniesz miłości, po prostu pozostań sobą, prawdziwym, autentycznym, z wadami i zaletami. Na pewno kiedyś ktoś pokocha cię za to, kim jesteś, a nie za to, jak staramy się być postrzegani. Prawdziwa miłość przychodzi tylko do tych, którzy są wierni samym sobie. Pamiętaj, że właściwa osoba zawsze będzie czekać na moment, w którym ujawnisz swoją prawdziwą tożsamość. Wszystkie inne osoby dostępne będą dla maski, którą nosisz. Większość ludzi zdaje sobie z tego sprawę dopiero w późniejszym okresie życia, więc zacznij wyrażać swoją autentyczną osobowość już teraz, bo nigdy nie wiesz, kto obserwuje twoje prawdziwe ja. Zrezygnuj z oczekiwań, że ktoś inny będzie kimś, kim sam nie jesteś. To jest koncepcja lustra. Większość ludzi nie poszukuje aktywnie partnera, który jest negatywny, pesymistyczny, leniwy lub nieinspirujący.
To ty sam ustalasz standardy dla osoby, jaką chcesz mieć w swoim życiu. Jeśli marzysz o konkretnej osobie, musisz być przykładem tych cech. Jeśli pragniesz partnera, który jest zdrowy i aktywny, sam musisz odzwierciedlać tę zdrową aktywność. Jeśli oczekujesz od partnera, że zawsze będzie widział pozytywne strony każdej sytuacji, to sam powinieneś kierować się tym pozytywnym podejściem. Jeśli szukasz partnera z determinacją i ambicją, zastanów się, czy sam również posiadasz te cechy. Podobieństwa przyciągają się nawzajem. Jeśli będziesz odzwierciedlał osobę, jaką chciałbyś znaleźć, to połączenie stanie się znacznie bardziej naturalne. Przestań się ukrywać. W życiu nie pojawi się nic, jeśli będziesz się przed tym ukrywał. Również nie osiągniesz niczego, jeśli będziesz uciekał ze strachu. Jeśli pragniesz czegoś, musisz być odważny i wyjść na światło dzienne. Jeśli tego nie zrobisz, nikt nigdy cię nie odnajdzie. Oczywiście nie zawsze przyniesie to natychmiastowe efekty, ale na pewno nie przyniesie żadnych, jeśli w ogóle się nie wykażesz odwagą. Stań się osobą gotową do kochania i bycia kochaną. Twoja wartość w oczach innych zależy od historii, którą sam dla siebie tworzysz. Dlatego inwestuj w siebie, podejmując prawdziwą, głęboką pracę nad sobą, która pozwoli ci stawać się lepszą osobą. Im lepiej się czujesz w swojej skórze, tym lepiej prezentujesz się w świecie, co z kolei pomaga w budowaniu zdrowych relacji. Opuść przyzwyczajenia, które cię blokują. Istnieje wiele nawyków, o których wiesz, że ci nie służą, ale jesteś do nich przywiązany, traktując je jako formę ochrony. Te nawyki nie przynoszą korzyści w poszukiwaniach prawdziwej miłości, ale często trudno jest się ich pozbyć. Jeśli pragniesz znaleźć miłość, będziesz musiał coś poświęcić. Warto pamiętać, że największy rozwój w życiu często następuje, gdy opuszczasz swoją strefę komfortu. Nie pozwól, aby poczucie wygody i bezpieczeństwa powstrzymało cię przed pełnym życiem, które może prowadzić do miłości twojego życia. Otwórz się na emocjonalną wrażliwość, ponieważ jest to kluczowy element w poszukiwaniu prawdziwej miłości. Pozbądź się mechanizmów obronnych i strategii unikania, które mogą chronić cię przed bólem emocjonalnym, ale również stanowić przeszkodę w odnalezieniu miłości. Wybór partnera nie powinien być nigdy decyzją pod wpływem złych emocji czy samotności. Miłość się rodzi z czasem. Pierwsze zauroczenie, które spotkasz w danej osobie, nie oznacza, że później będzie ci ona odpowiadała. Gdyby tak było, każdy byłby ze sobą do końca życia. Jeśli dostałeś nowego spojrzenia na miłość, skomentuj mój film oraz zostaw łapkę w górę. To dla mnie dużo i pozwala mi się rozwijać i tworzyć dla ciebie coraz lepsze materiały. Niech Feniks będzie z tobą w miłości.